Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Znajdujemy się w klubie Sukces w Olsztynie, gdzie trenuję. Próbowałem grać w koszykówkę, próbowałem grać w badmintona. Żadna z tych dyscyplin nie była dobrym wyborem. Czasem trafiłem w świat lekkiej atletyki, próbując troszeczkę też zaczepić o rzut dyskiem. Z czasem zaczęło się coś zmieniać. Zaczęły się zmieniać moje warunki fizyczne. Moja siła dość dynamicznie zaczęła rosnąć, co spowodowało zaciekawienie się taką dyscypliną jak wyciskanie leżąc.